Czarownice i wiedźmy fascynowały mnie od zawsze. Pamiętam, że była to postać, która budziła moją wyobraźnię, jak się pojawiała w różnych bajkach, opowieściach. Bardzo też intrygowało mnie to, że niektóre kobiety, które znałam jako dziewczynka, jako młoda dziewczyna, wyglądały jak czarownice, wyglądały jak wiedźmy i miały jakieś takie niezwykłe umiejętności i trochę się ich bałam. Były trochę groźne, trochę takie właśnie nieprzewidywalne. Kiedy studiowałam na polonistyce, to na pierwszym roku pisałam pracę roczną. Na polonistyce pisze się nie tylko pracę magisterską czy pracę licencjacką, ale też pracę roczną. I moja pierwsza roczna praca na polonistyce dotyczyła czarownic. Czary i czarownice w literaturze staropolskiej, a właściwie w literaturze od starożytności do średniowiecza. Niesamowite to było dla mnie doświadczenie podróżowania w czasie po tej literaturze takiej bardzo starej, która kształtowała przynajmniej w warstwie literackiej, w warstwie kulturowej archetyp czarownicy, archetyp wiedźmy, który właśnie szczególnie w latach czy w czasach średniowiecza zaczął się łączyć z ogromnym cierpieniem i z ogromnymi prześladowaniami, mniej lub bardziej elokwentnie uzasadnianymi. I chciałam się z Tobą podzielić bardzo taką, na początek taką bardzo osobistą historią, historią z coachingu z Elizabeth Engel, historią właśnie wracania do tej rany wiedźmy. Jak zaczęłam sobie uświadamiać to, że wielokrotnie podejmując się jakiejś nowej aktywności, obawiam się, ale obawiam się na jakimś takim bardzo głębokim, wręcz komórkowym poziomie, że ta obawa, którą w sobie mam, ten lęk, który w sobie mam, on jest oporny na argumenty z mojego błyskotliwego umysłu, on jest oporny na rozmowy z innymi ludźmi, on jest oporny na sprzyjające okoliczności. Tego sama doświadczałam i to też widzę u kobiet, które mam okazję poznawać bliżej, szczególnie w ramach szkoły ajurwedy w pierwszej i drugiej części, że nawet w szklarniowych warunkach dalej jest coś, co trzyma je w szachu i nie pozwala im iść do przodu. To, co trzyma je w szachu i nie pozwala im iść do przodu, to bardzo często ma korzenie związane z systemem, z rodem, z relacjami dotyczącymi rodziców, mamy i taty. I o ile myśląc o sobie i o tym lęku miałam takie poczucie, że to, co w moim systemie wymagało uzdrowienia, przynajmniej na takim bardzo wstępnym, podstawowym poziomie, bo dobrze wiem, że takie procesy mogą trwać latami, zostało już uzdrowione i zaczęłam się zastanawiać, to z jakich jeszcze innych przestrzeni przychodzą te emocje, które mnie tak paraliżują i które sprawiają, że nie boję się czegoś powiedzieć, nie boję się czegoś nagrać i nie boję się czegoś, tak jak choćby z tymi mantrami zaśpiewać, tylko ja się boję o własne życie. I pamiętam dwie sesje, o których chciałabym Ci odpowiedzieć, dwie opowieści, które pomogą Ci dotknąć tego tematu. I pierwsza sytuacja to była sytuacja, w której byłam na właśnie spotkaniu coachingowym z Eleną Hertjeckerhoff w ramach jej programu Love Leaders. I przyszłam z takim tematem, że jestem już zmęczona sesjami pytań i odpowiedzi. Może wiesz, a może nie, ale na przestrzeni 5 lat, przez które prowadzę kursy online, odpowiedziałam na 15 tysięcy pytań i jestem tym już zmęczona. I naprawdę teraz jestem też w takim momencie, w którym mam do nagrania jeszcze kilkanaście sesji pytań i odpowiedzi i powiem Ci szczerze, odliczam każdą z nich i cieszę się, że to wkrótce się dopełni, wypełni i że już nie będę musiała tego robić. I zastanawiam się, czując swoje obciążenie tą metodą, zastanawiam się, czemu tak długo w tym wytrwałam, czemu tak długo zostałam w tym jakimś obowiązku, w tej jakiejś powinności, czemu sprawiłam, że klienci zaczęli twierdzić, że mają prawo do tego, żeby zadawać mi każde pytanie od po prostu A do Z, będąc w kursie o oczyszczaniu na tematy niezwiązane z oczyszczaniem, że próbują robić konsultacje w ramach komentarzy, że często zdarzają się też takie komentarze, które nie wiem do końca czego dotyczą, ale na pewno nie tego, co jest w nagraniu. Zaczęłam czuć ciężar tej formy. Ona na początku była fascynująca, ona na początku była bardzo rozwojowa dla mnie. Przez przynajmniej 4 lata taka była, ale ten ostatni rok był już taki naprawdę, że czułam, że to jest powinność, że to jest coś, co muszę robić, bo inaczej moi klienci nie będą zadowoleni, tupną nogą i odejdą gdzie indziej. I jak podejmowałam decyzję o tym, że przestanę oferować sesję pytań i odpowiedzi, czułam jakiś rodzaj takiego lęku o życie, takiego pierwotnego zagrożenia. I kiedy przyszłam na sesję z Eleną i dzieliłam się z nią tymi odczuciami, to ona właśnie zwróciła moją uwagę na tą kwestię rany wiedźmy. Zwróciła moją uwagę na to, że w tej społeczności osób, które zajmują się zdrowiem i rozwojem osobistym i rozwojem duchowym, jest bardzo wiele osób, które są takimi, ona powiedziała, people pleasing, czyli są takimi osobami, które zaspokajają potrzeby innych ludzi i tak umilają innym ludziom i tak się po prostu przymilają i tak dobro innych ludzi stawiają na pierwszym miejscu. To było dla mnie bardzo ciekawe, jak Elena o tym powiedziała, o tym people pleasing, o tym, że wiele osób, które się zajmują takimi tematami związanymi z rozwojem osobistym, ma problem z określeniem swoich granic i problem z powiedzeniem stanowczo, na co się zgadzają, a na co się nie zgadzają. Ma problem z odmawianiem i z takim asertywnym powiedzeniem: wiesz, tego nie robię, wiesz, tego nie oferuję, wiesz, na to się nie zgadzam, wiesz, to dla mnie nie jest w porządku. I kontynuując wątek w tej rozmowie, właśnie wróciłyśmy do takich czasów, w których kobiety, które wiedziały, kobiety, które miały moc, za przynależność do struktury płaciły cenę i zgadzały się na rzeczy, które nie były im na rękę, po to, żeby przynależeć, i jednocześnie cały czas czyhał na nich ten lęk o własne życie, bardzo realnie o własne życie, który mógłby się zamienić w realne zagrożenie, gdyby one zrobiły coś, co innym się nie spodoba. To jest bardzo ważne, to co teraz powiedziałam, dlatego powtórzę Ci to jeszcze raz, że na taką, chodzi o to, że na zwykłą sytuację z prowadzenia biznesu, z kontaktu z innymi ludźmi, z kontaktu z przyjaciółkami, z bliskimi, ale przede wszystkim z klientami, ja tego najmocniej doświadczam z klientami, nakłada się historia, która już dawno nie jest prawdą. Nakłada się historia, która się wydarzyła w głębokiej przeszłości, że decydujesz się na coś, dlatego że w ten sposób płacisz swoją cenę za przynależność. Godzisz się na pewnego rodzaju konformizm, naginanie siebie po to, żeby przyjęła cię do swojej społeczności, po to, żeby ta społeczność, do której chcesz przynależeć, przyjęła cię. I godząc się na to, wiesz, że nie jesteś pewna, czy to wystarczy, żeby ocalić skórę, że nie jesteś pewna, czy w którymś momencie im coś nie odpierdzieli, mówiąc dosadnie, i nie uznają, że odtąd przestajesz im służyć jako kobieta, która ma moc, a stajesz się kobietą, która ma tą moc, którą trzeba niszczyć. Czyli nawet w tym zaspokajaniu potrzeb i nawet w tym godzeniu się i w tym people pleasing nie czujesz się nigdy dobrze, bo po pierwsze nie jesteś wierna sobie i czujesz, że zdradzasz siebie. Po drugie, nie jesteś przekonana o tym, że ta zdrada, nawet jeśli ją dokonujesz i czujesz się nielojalna wobec swoich wartości albo zła na to, że ktoś twoje granice przekracza, bo stanowczo ich nie określiłaś, to czujesz, że to i tak nie jest żelaznym listem, który który zapewni ci życie i zapewni ci bezpieczeństwo. Że w każdej chwili coś na ciebie czyha i jakby ludzie mogą się od ciebie odwrócić i wydać na ciebie wyrok śmierci, bo tym jest witch wound, tak jak ja ją rozumiem. Witch wound to nie jest tylko zapis komórkowy pokoleń kobiet, które straciły życie jakby za to, że potrafiły czuć moc kamieni, roślin i zwierząt. To nie są tylko tragedie, naprawdę tragedie kobiet, które straciły życie za to, że wiedziały, ale to są też te życia, które nie skończyły się tragicznie, ale żyły, ale trwały w cieniu lęku o własne przeżycie, własne przetrwanie. Chciałabym Ci opowiedzieć jeszcze jedną bardzo, bardzo taką mocną historię dotyczącą tego witch wound i tego, jak ja poczułam po prostu w sobie. Ja się dzielę tym, co poczułam. Masterclass z przestrzeni serca taki jest, że po prostu dzielę się tym, nie ubieram tego w jakiś konstrukt, w jakąś narrację, nie tworzę ogólnego artykułu dla 150 tysięcy ludzi, tylko dzielę się tym, co przeżyłam. Przeżyłam to również w sesji z Elizabeth Engel, to jest jedna z moich coachek w tym 2020 roku, z którą przeszłam naprawdę kawał drogi i myślę, że ten rozwój, który jest owocem tej drogi, jest dla Ciebie widoczny, jeśli jesteś moją klientką. Przyszłam na sesję z tym samym tematem. Okazało się, że ten temat nie puszcza, że ja rozmawiałam o tym z tą osobą, z tamtą, jakby oznajmiłam to już klientom, <laughs> więc już zrobiłam ten pierwszy ruch w stronę, powiem Wam, że już dłużej tego nie będę robić, oznajmiłam to mojemu zespołowi, a dalej to nie chciało puścić. I Elizabeth zaproponowała mi takie ćwiczenie, które właśnie polegało na podróżowaniu przez ciało do różnych części ciała i do sczytywaniu tych emocji, które są w tych częściach ciała i tego zapisu. Tak w takim dużym skrócie powiem Ci, że byłam zaskoczona, podróżując z nią po własnym ciele do różnych części mojego ciała, w których czułam albo ból, albo dyskomfort, albo napięcie. I w końcu trafiłam do takiej części i do takiego zapisu energii i emocji, który brzmiał tak: boję się, że jeśli się nie zgodzę, to oni mnie odrzucą, że nie będę przynależeć. A w głębi duszy wiem, że i tak nie przynależę, bo te zdolności i te umiejętności, które mam, sprawiają, że w jakiś sposób odstaję.
I chociaż chcę czuć tą przynależność i chcę czuć tą pełną identyfikację, nie chcę się wywyższać, nie chcę być ponad, wiem już, czym to się kończy i to nie jest droga, która prowadzi do takiego, do spokoju, do pokoju. To nie jest też spójne z tym, w co wierzę, praktykując jogę i ajurwedę. To już tak mówię teraz z tej przestrzeni teraz, 2020 roku, a nie z tych wspomnień historycznych, że tak powiem. Bo to, co poczułam tam, to poczułam, że przecież znam wiedzę, która tym ludziom pomaga. Przecież mam wiedzę, z której oni korzystają wtedy, kiedy chcą leczyć, wtedy, kiedy chcą zapobiegać, wtedy, kiedy coś się dzieje, czego nie rozumieją. Przecież mam to takie właśnie wiedźmowe spojrzenie, te oczy, <laughs> w których widać, że wiem. Przecież jestem i służę im, a jednocześnie nie czuję, że przynależę do tej społeczności. Pewne rzeczy, którymi ta społeczność żyje, mnie po prostu nie bawią, nie dotyczą, nie interesują. Jestem w jakiś sposób obok, a jednocześnie swoją wiedzą służę im. Innymi słowy, nie ma mnie bez nich. I ich też nie ma beze mnie. Jesteśmy połączeni, jesteśmy współzależni, ale w tej współzależności jest też jakiś rodzaj odmienności, który mnie naznacza i który sprawia, że czuję się, że nie do końca tam pasuję. I że moment, w którym ja się czemuś sprzeciwiam, że żąda się ode mnie czegoś, albo wymaga się ode mnie czegoś, albo prosi się o coś mnie, ale w taki sposób, który nie znosi sprzeciwu, ten moment, w którym ja przychodzi mi do głowy, że mogłabym odmówić, to jest taki moment, w którym ogarnia mnie lęk o to, że odmawiając stracę prawo do tej tak zwanej przynależności, do tego bycia i do tego do życia też.